No dzień dobry, witam was, widzowie, dzisiaj w filmiku, w którym opowiem wam o 5 ciekawostkach z Fortnite'a z tego sezonu i ogólnie z samej gry. Pamiętajcie o subiku, dzwoneczkiem, łapeczce w górę. Zaczynajmy! A więc pierwszą ciekawostką będzie statek widmo, który w grze pojawił się już w trzecim sezonie rozdziału drugiego. Później zniknął, a teraz znowu jest w naszej grze. Następną ciekawostką będzie Tilted Towers, które jak widzicie obecnie znajduje się tutaj i jest kostkami lodu. Lecz na początku naszej gry było to normalnie rozbudowane miasto, tak jak widzicie teraz na ekranie. Kiedy zawitano znowu do naszej gry i kiedy się pojawi? Prawdopodobnie kiedy roztopi się już lód. A tak wyglądało Tilted Towers kiedyś. Możecie sobie teraz popatrzeć, jak właśnie kiedyś wyglądało to miasto. Kolejną ciekawostką będzie safe w Fortnite, który znajduje się tutaj obok lepkiego lasku. Grając na solo nie możecie sami otworzyć tego sejfu, a więc musicie wziąć jakąś istotę żywą, na przykład zabijając strażnika, a następnie przenosząc go do sejfu, biorąc kurę, czy przychodząc tu z innym graczem. Na przykład w grze duo po prostu ze swoim członkiem drużyny przychodzicie tu i w dwie osoby otwieracie safe, lecz na solo niestety musicie wziąć tutaj jakąś postać, która po prostu jest żywa, tak aby po prostu ten safe wam się otworzył. W safe jest bardzo dobry loot, więc naprawdę wam polecam. No i po prostu potem wystarczy, że zabijecie już wkurzonych na was strażników i macie naprawdę najlepszy, bardzo dobry loot. Kolejną ciekawostką będą samochody, które w Fortnite istnieją już od początku, ale kiedyś nie można było do nich wsiadać ani nimi jeździć. Możliwość jazdy samochodem została dodana dopiero w trzecim sezonie rozdziału drugiego. No i jest możliwa do dziś dzień. I słuchajcie, ostatnią ciekawostką będzie sama gra, która została już, trailer samego Fortnite'a został zamieszczony na kanale Epica w 2011 roku, wyobrażacie sobie? Bo wtedy była to gra nie dla dzieci, która bardziej polegała na tym, owszem, była to grafika nie jakaś realna, ale chodziło tam o to, że były po prostu straszne różnego rodzaju stworzenia, nie wiem, potwory. No i na pewno nie przypominało to Fortnite'a, w który obecnie grałem na pewno nawet siedmiolatki. Lecz oficjalna premiera tej gry, którą znamy teraz, nastąpiła 21 lipca 2017 roku.
No i to już, widzowie, byłoby na tyle. Pamiętajcie o subiku, z dzwoneczkiem, łapeczce w górę. Przypominam, że na tym kanale robimy daily i słuchajcie, postaramy się je robić, że w sensie ja się postaram je robić do 24 grudnia. I oczywiście, jeżeli chcecie, żeby ono było dłuższe, zależy tylko od Was. Im więcej lajków, im więcej subów, im więcej wyświetleń, to tym po prostu dłuższe daily. Możecie udostępnić koledze, koleżance, bratu, kuzynowi, siostrze, komu chcecie. No i co, ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!